W wieku sześciu lat, kiedy trafiasz do schroniska dla bezdomnych, do domu samotnej matki. Ciężko mi to sobie wyobrazić, że moje dziecko mogłoby przeżywać swoje dzieciństwo w takim miejscu.
To był w ogóle pokój, tam pamiętam, że było strasznie dużo karaluchów, to jest taka scena, którą mam zapamiętaną. Gorsze, co mnie spotkało w tamtym miejscu, to rówieśnicy. Była jakaś taka przestrzeń, gdzie był jakiś plac zabaw, dużo zieleni, graliśmy tam w piłkę i tak dalej, ale pod ten dom samotnej matki przychodziły inne dzieciaki i się pytały, gdzie macie tatę, i pluły na nas, rzucały kamieniami. To też jest niezrozumienie. Dzieci są też brutalne. Pewnie zostawia to jakiś ślad przez jakiś czas, ale dzisiaj mam trzydzieści trzy lata i oceniam to z dzisiaj. Kiedy byś rozmawiał z tamtym małym chłopcem, pewnie bym się popłakał, bo ja nie do końca rozumiałem tamtą historię, ale pamiętam, że kiedy wyprowadziliśmy się od ojca, to nagle czułem taki spokój. Nie? Ja jak najdłużej nie chciałem wracać do domu, bo albo chciałem wracać, jak już ojciec będzie spał, albo jak go jeszcze nie ma. I pamiętam też, tam był taki pokój spotkań i mój ojciec przyjeżdżał, płakał, mówił, że się zmieni. Widziałem, jak moja mama była konsekwentna w słowie nie. I to jest coś, co na pewno ze mną zostało, że ja też jestem tak bardzo konsekwentny w niektórych podjętych decyzjach i czekam do momentu, kiedy wiem, że na pewno już się nic nie zmieni.